No dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Kumajka, a my lecimy i kontynuujemy przygody w Going Down, schodząc w dół w tym budynku, jakże wspaniałym. Drugi poziom aktualnie. No akurat może was trochę zachęcę też do Dooma, bo wiem, że Doomik akurat niekoniecznie najlepszym wyborem wśród innych, chociaż wiem, że też są zwolennicy Dooma. Na pewno, skoro tak dużo... O kurde! Skoro jest tak dużo osób, które lubi Serious Sama, to czemu Dooma by nie polubić, co? Why not? No gin, gin, bo ja tu mam dużo przeciwników jeszcze na sobie. W Doomie jest troszeczkę inaczej niż w tym. Au! No kurde! Trochę inaczej niż w Serious Samie. Tutaj jest więcej takich... No to też są projectiles, czyli te pociski bardziej, które można uniknąć. Wow! Ale dużo większym zagrożeniem są przeciwnicy, którzy potrafią cię na hita akurat zdjąć. No może nie na hita, ale zobaczą cię O kurde! Bierz to. No właśnie. O. Trochę już tego Dooma się grało za starych czasów i też nowych, bo na streamie już graliśmy w Eternity 2, wszystkie te podstawowe rozdziały, mapy, ogólnie te wszystkie komercyjne rzeczy. Z drugiej strony akurat, co ja mam jeszcze powiedzieć? Boże, już zapomniałem. Czasami mi się zdarza, że coś tak się zacinam w trakcie mówienia, <laughs> ale to nie tak, że coś jest nie tak z wami. Zapomniałem już, jak to jest mówić niekiedy tak do kamery. Oj, czy ja się nie upatoliłem teraz akurat? No jestem niewidzialny, więc może jeszcze nie będzie aż tak źle. Oj, szybko HP. Uff. O, mi się podoba to, że tu... Ej, czemu to nie działa? A mogę tu? O. Wow! Kurna! Teraz jesteśmy gdzieś w Evil Admin, czyli zła administratorka. No jak zawsze. Wszystko co złe to dla administratorów. Ale podoba mi się to, jak bardzo tutaj wrzucili związane z... Jezus, co wrzucili? Wrzucili... Oj! O! Haha, sekret, dobra. Ale to ten sekret to tylko i wyłącznie wrzucenie tych... Jak to się nazywa? HP. No ale no takie rzeczy bardziej też. No zobaczcie, że to jesteście gdzieś wrzuceni w czeluścia ścian. Dobra. O! Nice. A tu coś jest? Nie. Oj. Oj, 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 o kurde.
Chyba będzie deduwa. A może i nie. Szybko chowaj się. Dobra. Niszczmy tych. Najgorzej to mówię. Z przeciwnikami, którzy mają cię z daleka akurat na kilka strzałów. No tak działa Doom tutaj akurat. Znaczy tutaj ogólnie działa tak Doom. Oj, kurde. Muszę znowu przejść przez kibel. Ta twórca mapy, jak dobrze czytałem, bardzo lubi ustawiać kible w tej modyfikacji. Nie. A tam jest, widzę, co muszę zrobić. Oj. Możesz zginąć. Dziękuję. O, otworzyłem drzwi. Po drugiej stronie. Ale muszę administratorów zbić. Ej, nie używaj tego, jeżeli aż tak nie musisz. Ogólnie shotgun raczej jest dobry na jednego przeciwnika. O, coś padło. Znaczy, nie, ogólnie jest dobre, ale... Oj, tu coś się dzieje. Co to za teleportometry są? Nie. Nie dam. Ona się otwiera, chyba wkurzona ochrona. O, oj, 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 oj. Chyba na mnie jak się teleportuje to wszystko. Szkoda, że berserka nie mam. Który stoi właśnie tam. Ja pierdzielę, no. Dobra. Mam nadzieję, że teraz... Aha, nie wskoczę tam. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Niefortunnie trochę popełniłem gafę. Mogłem wziąć berserka, żeby zbić większych przeciwników za pomocą... No, jedno hita akurat na pięść. I wtedy bym miał tyle obrażeń, ale... Jezus, ile tych karabinierów tu... Oj. Oj, oj, oj. Dobrze, że tu nie ma tego. Arcypodle są. No trochę dłużej ta mapa potrwa. Ej, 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 ej. Nikt nie chce tu paść czasem? Tak zestrzelić się? Ja naprawdę muszę tak wszystko bić? Padło? Padło. Bum. Dobra, ty też padnij, dziękuję. Ale to jeszcze nie wszyscy. Ale wszyscy teraz będą, jak ja tylko wezmę. O! I teraz możemy spokojnie na hita miałeś zejść. Na hita niektórzy schodzą, niektórzy na dwa hity. O. Dobrze. O, niektórzy to się rozpłaszczują, rozpłaszczują, nie ma takiego słowa. Bum. Dziękuję bardzo. Dum, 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 dum. A tu co? Pewnie ci admini. Oj, jeszcze lepiej. Ale gdzie jest jeszcze jeden przeciwnik? Halo.
No, chodź tu. Nie, nie będę marnował amunicji na ciebie. Dam sobie radę bez tego. A tu jest jeszcze jedno. O, no i to wszystko. <laughs> Trochę dłużej, 5,5 minuty. No z czasem może być tak, że będzie to trwało nawet i pół godziny jedna mapa, więc pierwsze mapy dopiero były takie ten. Ale mamy full. Zjeżdżamy niżej. No i to by było na tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. 100% wszystkiego. Mówię, postaram się robić 100% zabójstw i sekretów, chyba że to naprawdę zbyt dużo czasu zajmie, albo nie wiem. Będę debilem, żeby coś znaleźć akurat. To tak bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Subskrypcję, lajkowanie i ogólnie pozytywne nastawienie od was, mam nadzieję, mile widziane. Dajcie mi znać, czy wam się podobało. Ja wam dziękuję. Do następnego. Cześć!